Czas na przedostatni dzień Toty. Dzisiaj na polskim YouTubie wydarzy się coś, co bardzo mi się nie spodoba, dlatego muszę reagować. Przed nami nagrody za Division Rivals. Jest koszula, no bo w jaki inny sposób ja mogę trafić coś pięknego? Mamy takie okej paczki, tylko... Nie no, dobra, są player picki, bo się przestraszyłem, że zabrali. No to lecimy, słuchajcie, jedna z czterech osiemdziesiąt pięć plus. Mocny plus, okej? Bardziej doceniam tego Dybale, jest Andy Robertson, którego mam wrażenie, że widujemy w każdym odcinku, no i <laughs> Paulo, z którego troszkę się śmiałem, jest najlepszym trafem tutaj, ale proszę, jakaś większa, taka biała flara, bo podobno to oznacza, że spełniają się marzenia. No nie Bruno, tu może chociaż Endler, no <laughs> chociaż Endler, rany, jakby to coś zmieniało, dobra. To nie było to. Mamy nowy sezon, co oznacza spadek do ligi drugiej, nie tak źle, bo byłem w pierwszej, mam nadzieję, że nie będzie wielkiego spocenia, bo... A dobra, nie muszę zbierać punktów, bo specjalnie nie kończyłem, żeby sobie ewolucję robić. No i słuchajcie, jest nowy sezon, czterdzieści poziomów, w ostatnim chyba mieliśmy trzydzieści pięć, karty związane z Ligą Mistrzów, też z Brazylią, no mnie oczywiście najbardziej interesuje poziom trzydziesty piąty. Mamy tutaj Szoboszlai i Daniego Olmo, no dwa zespoły, które zajęły najwyższe miejsca w Lidze Mistrzów. Będą to karty, które mogą dostać ulepszenia, no ja nie będę się zastanawiał, Dominik Szoboszlai cztery na cztery, ale te karty, jak widzimy tutaj, będą mogły otrzymywać gwiazdkę, style gry. To będzie karta do końca gry. No i tutaj za poziom czterdziesty Firmino dziesięć razy, dobra, no dziesięć razy osiem siedem. Brzmi ok, ale Roberto pięć na cztery, bardzo dobry zestaw do środka pola, też jako fałszywa dziewiątka, postawię na niego. No to zaczynamy, czterdzieści razy osiemdziesiąt plus wymienne i będzie to walkout. Napastnik z Francji! Prócz tego tylko cztery karty osiemdziesiąt cztery, jeden Diogo Jota, może jeszcze coś w duplikacie, no tak średnio bym powiedział. Szczerze uważam, że nic by się nie stało, gdyby to była już taka gwarancja osiemdziesiąt dwa plus. Tutaj za codzienne zadanie jakieś tam, wiecie, granie, logowanie, cokolwiek, jest inform, który serio cieszy. Til, Popi, Katoto znów. Może to jakiś znak? No i zapomniałem, że mamy jeszcze tę fajną paczkę, zobaczmy. Może jakaś ikonka, może... O Boże, ja, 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 ja nie wiem, za dużo tych rzadkości było. Przez chwilę myślałem, że Ribery, ale to będzie lewy pomocnik, czyli Grimaldo w jakiejś wersji, bo tak naprawdę kto inny mógłby się tutaj pojawić. Oczywiście nie zostałem oszukany. Ej, Lautaro dziewięć jeden, dobry foder. To lecimy dalej, dziesięć razy osiemdziesiąt trzy też za codzienne logowania, to jest karta ikona Toty! Ikona Toty trafiona, poczekajcie, napastniczka! Francja! I momencik, bo to... Dobra, dobra, nieważne, ale to może być coś pięknego. Ja nie wiem, jaka ikona teraz jest najlepsza do trafienia. Trzeci raz trafiamy Katoto, ale jaka to będzie ikona, proszę! Dawać, dawać, pokazać już tę piękną twarz, to jest Eric Cantona, dziewięćdziesiąt dwa oceny, jaki to jest kozak, grałem w nim w drafcie pięć na pięć, no i mamy to. Chyba Kane sobie usiądzie na ławce. Około dziewięćset tysięcy Eric kosztuje w tym momencie, no ma podcinki z plusem, nie, ale paradoksalnie to, to nie jest zły styl gry. No szybkie podania, jeszcze tiki-taka, o rany, ale on będzie śmigał, ja to czuję. No to lecimy dalej, mega paczka rzadkich kart, ja wiem, że zaraz Future Stars, ale no nie, no my musimy kończyć toty. W ogóle pierwsza ikonka trafiona i naprawdę, no porównując te trafy do tego, co było rok temu. Oczywiście, ja w trakcie toty, no wydając mnóstwo siana, zarobiłem około siedem milionów, przez co mogłem sobie kupować piłkarzy, ale serio, no jeśli chodzi o takie top trafy, no to trafiłem też Lama, który kosztował no tyle samo ile Cantona, ale tak porównując to wolę trafić Cantonę, bo oczywiście więcej frajdy dają te karty ofensywne, no takie są fakty. O, jeszcze żeton draftu, jak wspaniale. No tak obiektywnie uważam, że ten rok jest lepszy, dlatego cieszę się, że robię to bez wydawania pieniędzy. No i zobaczmy, czy jestem w stanie to przebić. pięćdziesiąt razy osiemdziesiąt plus, no spokojnie, Damian, zesrałeś się. Ej, ej, dobra, przepraszam. Przepraszam, trzy informy. Ewa, Trent, jeszcze Bernardo. Nie no, powiem wam, że sypię dzisiaj. Zostały tylko paczki z informami, ale później sobie otworzę. Jeśli chodzi tu o jakieś gwarancje, no to co, no trzy razy osiemdziesiąt jeden możemy otworzyć. O, proszę, inform. Mega często lecą, ale to dobrze, akurat na jutrzejsze paczki. Gdy to nagrywam, mamy blisko szesnaście tysięcy łapek w górę pod ostatnim filmem, ale zmieniam zasady. Każda paczka za tysiąc łapek. No to zobaczmy jeszcze przed zagraniem meczu dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus. Spokojnie, jest to paczka chyba jedenasta, którą otworzyłem, bo wczoraj się delikatnie przeliczyłem, za co oczywiście najmocniej przepraszam. Jutro będę dbał o to, by było tyle, ile ma być. Jest inform, kurde! Pewnie większość z was o tym wie, ale w razie czego jest tutaj zakładka wsparcie i za pięćdziesiąt tysięcy możecie dostać trzy informy, a przez to, że jeden na rynku kosztuje dwadzieścia tysięcy, to bardziej się opłaca kupić taką paczkę. Też nawet za pointsy to brzmi dobrze, no pięćset za coś takiego, ale do niczego was nie zachęcam, ja tylko tak informuję. Zaraz ukończę ewolucję Javiego Guerry, jak widzicie będzie miał osiemdziesiąt osiem obrony i osiemdziesiąt fizyczności, zyskał już styl gry do przechwytów, dałem mu też rolę cofniętego rozgrywającego z dwoma plusami i powiem wam, że no pewnie, no to nie jest nazwisko, które znacie w rzeczywistości, ale o to też chodzi w tej serii w tym roku, że my tworzymy wielkie nazwiska. No sorry, ale jak ja patrzę na te statystyki, to ja widzę ikonę z najwyższej półki. Taka prawda. Trochę żal mi Harry'ego sadzać na ławce, ale no, no nie wiem, no może będziemy do niego wracać, jak będę budował jakiś skład z Bundesligi, przecież nie muszę, no nie muszę w końcu grać ciągle tym samym, ale no taka ikona jak Eric Cantona <laughs> nie usiądzie na ławce, no najmocniej przepraszam. pięć na pięć on jeszcze ma, nie? Kurde, szkoda, że nie ma podstawowych finezji, ale damy radę. Składu przeciwnika w pełni nie zobaczyliśmy, widzę Davida Beckhama, Cody'ego Gakpo, który wczoraj wpakował piłkę do siatki. No Liverpool przegrał, ale patrząc na to, co tam wykombinował Arne Slot, to nie nastawiałem się na zwycięstwo. Koniec końców teraz i tak kończą Ligę Mistrzów na pierwszym miejscu, Barcelona na drugim. No koniec końców bez większych niespodzianek, bo porażki Juventusu, no niestety niespodzianką nazwać nie mogę. Oczywiście łudziłem się, że wreszcie wygrają, no nie wygrali, ale i tak grają w playoffach. Atletico pokonało Salzburg, P S G pewnie cztery do jednego ze Stuttgartem, hat-trick Dembele, który wam powiem, że jak tak zerkałem, to bardzo solidnie wygląda w tym sezonie. Jeszcze tak analizuję te, znaczy analizuję, zerkam na te wyniki, no to Real pewnie też trzy do zera z Brest, niestety zgodnie z moimi przewidywaniami to no nie trafiłem. Mbappe nie był na liście strzelców, za to Rodrigo trafił, a coś mi mówiło, kurde, żeby jednak na Rodrigo postawić, no to powinien być faul, ale dobra, gramy dalej. Bayern skromnie trzy do jednego, no i szkoda, że Klub Brugge przez chwilę dał nadzieję, że <laughs> City może odpadnie, bo było jeden do zera dla gości, ale no w drugiej połowie niestety City się obudziło i nie oglądałem meczu, żeby nie było, więc też nie będę o nim mówił, bo jednak wolałem sobie obejrzeć Liverpool, to jak grają tam juniorzy, jak zachowuje się Chiesa, ale jak zobaczyłem sobie na telefonie, że jest jeden do zera, to no przez chwilę był uśmiech na twarzy, ale No niestety, człowiek wiedział, jak to się skończy, a to będzie Cantona jeden zero. Trochę szkoda, że pół miliona w foderze poszło na Harry'ego Kane'a, ale no zakładam, że być może ten Erik mi się nie spodoba. W co wątpię? Kurde, Vini leci, no i to jest jeden do jednego. Nie wiem, jakim cudem nie trafiłem żadnym obrońcą w niego, nieważne. No, jeśli chodzi o drabinkę Liverpoolu, to ja jestem z niej w miarę zadowolony. Oczywiście po drodze The Reds mogą wpaść na mocnych rywali, ale no jeśli chce się wygrywać Ligę Mistrzów, to też tych mocnych po drodze trzeba pokonywać. Muszę zobaczyć, kiedy tak naprawdę te mecze będą rozgrywane, bo fajnie byłoby na to polecieć. Kurde, wolałem rzut. Chcę go zmylić, nie? Bo widzę, że przesunął się bramkarzem, co oznacza, że może to się uda Orsolinim, jeśli dobrze przymierzyłem. Panie i panowie, no poprzeczka! Szkoda, byłoby to piękne. No to lecimy power shot. Muszę potrenować, żeby serio wykorzystywać ten jego playstyle. Wydaje mi się, że jednak z odpowiednich kątów to ciągle może wpadać. Ej, bo jest jeden do jednego, zapomniałem o tym, spokojnie. Ale ten Guerra jest szybki, a on też ma power shoty takie delikatne, no ale na Casillasa to nie zadziała. Też gram odrobinę inną taktyką, jeszcze się nią nie dzielę, ale między innymi tutaj Theo Hernandez jest, no tak po prostu obrońcą podłączającym się do ataku, a to było zbyt prymitywne, no i mogłem wcześniej przełączyć na tego Stama. Kurde, nie, niepoważnie traktuję ten mecz, co jest oczywiście, no, błędem. Pochylę się. Dobra, Cantona czyściutko, pamiętajmy, pięć gwiazdek słabszej nogi, zamarkowanie, klasa! Czy to będzie hat-trick w debiucie wsadzić? W tak, trzy do dwóch, super McGeady spin z anulowaniem. No i szczerze, chyba większe wrażenie trochę robi od Harry'ego Kane'a, ale no to głównie też przez to, jak się on porusza, te sztuczki, bo jednak lubię czasami coś tam dołożyć i... Czek- podaj, podaj, podaj! Chyba spalony, nie? Ale gramy do końca i obrona. A szkoda, bo lubiłem tego Kane'a, ale wydaje mi się, że jednak wycisnę więcej z Cantony. Proszę, obrońmy to. Nie, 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 kurde no! Cantona, no to nie będzie asysta, bo podaje do Viniciusa, który trafia z lewej nogi. Erik rany, ale on się dobrze obraca, ale przegiąłem, przepraszam, chciałem zobaczyć, czy podetnę z kilku metrów. Oj, Orsolini wziął każdego i trafia! Elegancko, udało się wygrać i tym samym Javi Guerra wskakuje na jeszcze wyższy poziom. No ewolucja skrojona pod niego, bo otrzymuje aż plus osiem obrony, ale jeśli chodzi o ten wzór karty, to nie wiem, czy go kurde nie zmienię. No jeśli chodzi o te kosmetyczne ewolucje, no to raczej żadnej ikony Toty już nie trafię, więc pewnie kupię to Cantonie. Jest też ten geniusz Toty i raczej dam to Orsoliniemu przez to, że wiecie, to była karta, którą się robiło, a taką trafioną kartę Toty to wolę zostawić. Zrobię paczuszkę. Tym razem dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, bo w końcu tutaj trafiłem pierwszą kartę Toty w tym roku, to się jednak nie powtórzy. Ej, bez informa. No to teraz ta. Powolutku, powolutku. Świetnie, naprawdę ten inform, on zmienia wszystko. No niestety, bez fajerwerków i to bez walkoutu, no to mam nadzieję, że dwa ify są w środku. Aha, no wiedziałem, że było zbyt pięknie, prawda? Lipa. No to chyba lecimy dalej, w składzie nic nie zmieniam, jestem ciekaw, jak będzie ten Javi śmigał. Robię też ostatni etap ewolucji Stama, który tak po prostu zwiększy mu delikatnie podania.
Ale serio, no to jest mocna ekipa. Wiem, że ten Vini tutaj trochę śmiesznie wygląda, no bo jest jedyny złoty, z Marmuszem jednak tracimy zgranie i serio, no Vinim pewnie w tym jednym meczu strzeliłem mnóstwo bramek, ale ciągle to jest dwadzieścia jeden goli i dziewięć asyst w trzydziestu jeden meczach. Świetne liczby. Rywal trafił trochę lepszego napastnika, ale tylko ciutkę. Ej, dobra, ale teraz tak sobie pomyślałem, czy Thierry jest do trafienia w tej turze. Zresztą to nieważne, ale on chyba z cztery banie teraz kosztuje. Jestem zadowolony z Cantony, tutaj nieważne. Zobaczcie, jak on pięknie strzela. Podcinka, no rywal nie wie, że on ma ten playstyle, który nie przydał się. Dobra, wydaje mi się, że to jest dobre miejsce na power shota, tak wiecie, po skosie, ale to nadal za mało. Dobra, to teraz już chyba wyjdzie, z lewej nogi dobrze. Na razie jak nim gram, to nie brakuje mi tych finezji, no pewnie nie będę nim uderzał zza pola karnego, ale od tego mamy też Orsoliniego, Vini potrafi, nie przejmuje się. Cantona dobrze, z... a jeszcze też podam, no i teraz Vini już nas po... Kurde! Dobra, no to może teraz Erik. Z pierwszej piłki niepotrzebnie, tu akurat mogłem przelobować, ale nie przypuszczałem, że ten Van der Sar tak szybko wybiegnie. No nie ukrywam, że trochę eksperymentuję w tym meczu, czekajcie, Zizou! Ja! Nie wierzę, to miał być, kurde, ten wolej. Ale też ciekawe, że nie pojawił się jego playstyle z plusem, gdzie akurat to była idealna sytuacja do tego, zostałem oszukany. No to teraz Cantona, to co jest? Cantona, dobre wejście, no i może teraz, co? Specjalnie, specjalnie podanie, strzał, jest! Orsolini jak zawsze nie zawodzi. Ale kurde, myślę, że tak będę korzystał z tych podań Cantony, bo jednak on ma jeszcze te tiki-takę i naprawdę tak w polu karnym dzięki temu będę mógł szybko grać do moich innych piłkarzy. Ja będę z tego korzystał, piękne efekty będą. Jest Guerra, kurde, naprawdę, on robi taką robotę. Ja się czuję, jakbym grał tak naprawdę lepszym Vieirą. Oczywiście nie pokazuję wam wszystkich odbiorów i tego, co robi, ale jest to ultra wybitna karta. No dobra, teraz straciłem z mojej winy. Cieszę się, że tak na początku go znalazłem, bo serio, ja sobie szukałem karty, która ma dobre parametry fizyczne, jakieś tam podstawowe playstyle. No on miał chyba długie podanie, miał też aeriala i tak czułem, że będzie można z tego coś wyrzeźbić, no i się udało. No to Erik, tutaj już nie marnujemy czasu, gol. Czekajcie, Cantona, może coś ładnego, let's go! cztery do zera, ja wam powiem tak. To jest chyba jeden z najbardziej imponujących debiutów w ostatnim czasie. Pewnie tam Harry asystował, strzelał, ale Erik no to jest kompletnie inny poziom zabawy i mam nadzieję, że to samo poczuję niedługo w FUT Champions. I teraz Orsolini, pokaż, pokaż widzom, że to masz. Utrzymał piłkę przy nodze, jest sam na sam, podcinka. Możecie mi wierzyć lub nie, ale naprawdę ta bramka się jakoś zgliczowała i przez chwilę była niższa. Masakra. Cantona, ale siedzi u niego ta przekładanka. No i teraz, no musi być. Oj, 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 Erik, Erik Cantona! Przy słupku! Jezus Maria! Dawno nie czułem takiej podjarki jakąś kartą. No, trafiliśmy Carvajala Toty, ale tak jak wcześniej mówiłem, trafienie obrońcy, no jest, jest spoko, bo zawsze dobrze mieć e, solidną defensywę, ale to też jest ciekawe, że on nie jest najdroższym prawym obrońcą w grze, bo droższy od niego jest na przykład e, ten e, Walker.
A to będzie jeszcze jedna bramka, Vinicius siedem do zera, tylko wiecie, no mówię, najwięcej zabawy dają karty ofensywne i teraz ten Cantona dzisiaj w tym odcinku dał mi jej mnóstwo i mam nadzieję, że to się nie zmieni w najbliższym czasie. Piłka zabrana do domu, pięć goli, w sumie chyba osiem i asysta. To jest ciekawe, bo nie ma ani premii do sprintu, ani szybkości, ale i tak miał taki fajny boost przy przekładance, ja nie wiem, jak to działa. No to na zakończenie jeszcze jedna paczka dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus. Kończymy to na spokojnie, na szczęście z walkoutem. Gundo, Milinkowicz, Schlotterbeck, fajne oceny, niestety bez I F A w duplikacie. No nic, dziękuję wam za oglądanie, trzymam jeszcze kciuki za wasze trafy w ciągu tych ostatnich godzin Team of the Year jutro. No pewnie z dwadzieścia takich paczek otworzymy. Zostawcie tu też łapkę w górę, bo je też policzę. W sumie każdy tysiąc ze wczoraj i dzisiaj to jedna paczka. Do zobaczenia, cześć!